Czym na początku jest ta reinkarnacja? To już Państwu jest dobrze znane, jest to wędrówka duszy, zmiana ciała. Samsara również oznacza nieustający krąg narodzin i śmierci, tak można to określić. Więc na początek, żeby dobrze zrozumieć samą istotę reinkarnacji, musimy przejść do momentu, w którym właściwie ona, ta zmiana ciał następuje. A tym najważniejszym momentem, co może być dosyć paradoksalne, najważniejszym momentem w życiu człowieka jest śmierć. Śmierć, otóż to może być mroczna dla niektórych, prawda? Ale należy sobie zdać z tego sprawę. Śmierć jest nieodłącznym elementem życia i to ona prowadzi do tej samsary, to ona prowadzi do reinkarnacji. To ona jest tym pierwszym punktem, jaki musimy odbyć, żeby następnie móc się odrodzić w innym ciele. W jednym z moich poprzednich wykładów przyrównałem śmierć do egzaminu. Zaraz Państwu pokażę, dlaczego to porównanie jest tak naprawdę bardzo trafione. Śmierć nazwałbym ostatecznym egzaminem w życiu człowieka. Wyobraźmy sobie teraz studenta, który również ma egzaminy w czasie swojej sesji. Tak się składa, że egzaminy będą mniej więcej za miesiąc, więc tutaj we Wrocławiu, więc to jest coś aktualnego. I taki student, jeżeli chce zdać egzamin, zaliczyć, no to co musi robić?
Uczyć się.
Musi kuć, musi się uczyć, musi się przygotowywać, musi wkuwać jakieś słówka, czytać podręczniki, musi poświęcić swój czas, poświęcić swoją energię, prawda? Jeżeli tego przygotowania nie będzie, no to nie zda egzaminu. Więc teraz proszę zobaczyć, jeżeli poświęci ten swój czas, który ma przed sesją, powiedzmy w czerwcu, prawda? Poświęci czerwiec na siedzenie nad książkami, na wkuwanie, powtarzanie tych słówek przykładowo i zda ładnie egzamin, będzie mógł się cieszyć wspaniałymi wynikami po pierwsze egzaminu, po drugie wolnością już po tym egzaminie, będzie mógł się cieszyć w końcu tym czasem, który czeka go po egzaminie. Natomiast jeżeli ktoś się nie uczył, ktoś się nie przygotowywał, no to po pierwsze, sam egzamin będzie dla niego stresujący. Sam egzamin będzie dla niego bardzo ciężkim przeżyciem. A na dokładkę będzie musiał we wrześniu zdawać drugi egzamin poprawkowy. I tak naprawdę to porównanie bardzo dobrze obrazuje nam również, jak działa reinkarnacja. Nasze życie jest tym okresem, w którym możemy się przygotować do egzaminu. A tym najważniejszym egzaminem jest właśnie śmierć, która do każdego z nas prędzej czy później nadejdzie. Natomiast jeżeli oblejemy ten egzamin, to musimy się narodzić ponownie. Musimy narodzić się w nowym ciele i podejść do niego jeszcze raz. Taki jest wedyjski pogląd na istotę reinkarnacji. Tak jest wedyjskie wytłumaczenie, dlaczego właściwie człowiek, czy jakakolwiek inna żywa istota, musi przyjmować cały czas nowe ciało. Odrzuca jedno stare ciało i musi przyjąć kolejne.
Więc tutaj przyrównujemy śmierć do egzaminu. Natomiast okres naszego całego życia przyrównujemy do na przykład czerwca przed egzaminem, w którym się musimy dobrze przygotować. Jeżeli już całe życie, oczywiście całe życie jest okresem, w którym się przygotowujemy. I teraz pokażę Państwu, jakie są kryteria zdania tego egzaminu. Co wpływa na to, jakie ciało dostaniemy po śmierci. Gdyż jak mogą Państwo podejrzewać, po śmierci to wcale nie jest pewne, że dostaniemy ciało człowieka. To wcale nie jest pewne, że jeżeli teraz mamy ciało kobiety, to również dostaniemy ciało kobiety. Jeżeli teraz mamy ciało na przykład białego człowieka, to również dostaniemy ciało białego człowieka po śmierci. I teraz co na to wpływa? Mamy trzy aspekty, trzy elementy. Może mają Państwo pomysł, który z tych elementów będzie jako pierwszy.
To podejrzewam, że ma znaczenie, jak się tak traktuje innych.
Tak, jak się traktuje innych, a jakby szerzej na to spojrzeć, jakim jest się po prostu człowiekiem. Wedy nazywają ten czynnik karmą. Karma. Na pewno Państwo też słyszeli.
No,
Tak jest, dokładnie tak. Dokładnie tak.
to spotka się, że karma wraca, że był zły i coś niemiłego go spotkało.
Tak jest, dokładnie tak. Zgadza się. Mamy bardzo popularne chociażby takie powiedzonka, prawda? A karma do niego wróciła. Albo na YouTubie możemy znaleźć dużo filmików. Instant karma, czyli natychmiastowa karma, prawda? Ktoś robi coś złego i karma do niego wraca. Karma opisana w Wedach nie jest tylko negatywna. Karma oznacza po prostu reakcję działania. Robię coś złego, robię jakieś złe uczynki, dostaję złe reakcje. Robię coś dobrego, dobre uczynki, dostaję dobre reakcje. Tak jest, to jest logiczne. I to jest również rozszerzone nie tylko na nasze obecne życie. I to jest ten być może zaskakujący element. Ponieważ te reakcje za nasze czyny mogą przejść również na nasze następne wcielenia, na nasze następne żywoty. To znaczy, jeżeli jestem teraz dobrym człowiekiem, udzielam się w jakiś sposób charytatywnie albo społecznie, jeżeli jestem człowiekiem pobożnym, to mogę liczyć na to, że zbieram bardzo dużo dobrych reakcji. A to oznacza, że w następnym wcieleniu mogę dostać ciało w bogatej rodzinie, mogę dostać ciało piękne albo przystojne, mogę dostać ciało mądre. To wszystko wpływa na te przyrodzone atuty, na te przyrodzone być może przewagi nad innymi ludźmi. I ten element właśnie nazywa się karmą.
Więc jeżeli teraz zobaczymy kogoś, kto na przykład urodził się w bogatej rodzinie, na przykład jakiejś arystokratycznej gdzieś w Anglii, prawda? To już nie powinniśmy myśleć sobie, a za nic dostał te pieniądze, nie zasługuje na to. No właśnie nie. Zasłużył sobie na to tym okresem w poprzednim życiu, tym, że ciężko na to pracował, tym, że przykładał się do tego egzaminu i zaliczył go na ładną ocenę. I analogicznie, jeżeli ktoś teraz ma jakieś problemy w życiu, albo rodzi się w jakiejś rodzinie biednej, albo z jakimiś właśnie przyrodzonymi problemami, być może z jakąś niepełnosprawnością, to wszystko oznacza, że odebrał złe reakcje. Odebrał złe reakcje za jakieś swoje poprzednie czyny. Czy to w poprzednim życiu, czy to w jeszcze poprzednim życiu. Gdyż to również nie przekłada się tak życie za życie. To jest rozciągnięte na całą naszą egzystencję w tym materialnym świecie. Więc pierwszym elementem, z jakiego należy zdać sobie sprawę, który wpływa na to, jakie ciało dostaniemy po śmierci, jest karma. Przejdźmy teraz do drugiego elementu. Co może być drugim elementem? Jakie Państwo mają pomysły? Mamy już karmę zaliczoną, czyli dobre, złe uczynki. No właśnie, Wedy podają jeszcze dwa pozostałe elementy. Drugim elementem jest pragnienie. Pragnienie. System reinkarnacji nie jest systemem materialnym. System reinkarnacji został stworzony przez Boga. To oznacza, że jest to system sprawiedliwy, ale to również oznacza, że ten system nie został stworzony po to, żeby męczyć nas, żeby męczyć żywe istoty, stworzenie Boga. Dlatego kolejnym, być może nawet istotniejszym elementem, który wpływa na to, jak będzie wyglądało moje następne życie, jest najzwyczajniej w świecie pragnienie, jakie w sobie posiadam. Żeby to Państwu zobrazować, możemy sobie wyobrazić Polskę w czasie II wojny światowej i kogoś, kto walczył o Polskę. Udzielał się bardzo w armii, ciągle marzył o wolnej Polsce i niestety w wyniku walk poległ. Ale myślami, sercem był cały czas w Polsce, w wolnej Polsce. To było jego największe pragnienie. Więc jest bardzo możliwe, że również w następnym życiu urodzi się właśnie w Polsce, gdyż tam ciągnęło go jego serce, gdyż tam z tym się identyfikował. Innym przykładem, współczesnym, może być na przykład niewytłumaczalna atrakcja do czegoś. Powiedzmy, że ktoś bardzo czuje atrakcję i fascynuje się Stanami Zjednoczonymi. Zawsze myśli o USA, o tym, żeby tam wyjechać, żeby tam zamieszkać, znalazł sobie żonę albo męża w Stanach Zjednoczonych, uwielbia amerykańską kulturę, jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Jest Każdy lubi coś innego, to już kwestia gustu. Jest bardzo prawdopodobne, że w następnym wcieleniu właśnie urodzi się w Stanach Zjednoczonych. Czyli pragnienie jest czynnikiem wpływającym na nasze następne życie. Ale pragnienie to niestety dla nas nie jest jedynie pozytywny czynnik. Możemy mieć różnego rodzaju negatywne pragnienia również. Przykładowo, jeżeli ktoś bardzo lubi jeść mięso i jego bardzo dużo i mówi: o, ja to żyję dla jedzenia mięsa, uwielbiam szynki, kurczaki, jakieś hamburgery, cokolwiek. A musimy zdać sobie sprawę, że ludzkie ciało tak naprawdę jest kiepsko przystosowane do jedzenia mięsa. Zalega ono w jelitach, nasze zęby nie są również do tego stworzone, więc nasze ciało nie nadaje się do jedzenia mięsa. Ale jeżeli ktoś ma takie pragnienie, żeby właśnie się tym żywić, to może dostać odpowiednio do tego ciało w następnym życiu. Wedy tutaj, pisma wedyjskie podają przykład tygrysa. Ktoś może odrodzić się w ciele tygrysa, w Polsce może niedźwiedzia albo wilka i wtedy dostanie ciało stworzone właśnie do tej czynności. I takich czynności możemy oczywiście wymienić wiele, wiele więcej. Każdy z Państwa na pewno może sobie wyobrazić teraz jakąś czynność i odpowiednie do tego ciało. To jest w takim razie drugi element, czyli pragnienie. Został nam jeszcze trzeci element. Czy mają Państwo pomysł, co może być trzecim elementem?
Pożądanie?
Pożądanie. Pożądanie, pragnienie to jest tutaj się, tak, to się wszystko znajduje w tym drugim punkcie, najważniejszym, nie najważniejszym. Natomiast właśnie teraz najważniejszym punktem jest świadomość. Świadomość. Znanym jest faktem, że jeżeli podejdziemy do naszego egzaminu z dobrą wiedzą, z dobrą znajomością i z dobrą znajomością tematu i z dobrą świadomością, mamy znacznie większą szansę na zdanie go. Jeżeli natomiast od początku założymy, o nie, nie zdam, dostanę dwóje, no to jest bardzo duża szansa, że faktycznie tak się stanie. Tak samo jest w chorobie, prawda? To jakie mamy nastawienie do tej choroby, bardzo mocno wpływa na sam przebieg tej choroby, na wyzdrowienie dokładnie. Więc ta świadomość jest kluczowym elementem. Również nie bez przyczyny nasz ruch nazywa się ruchem świadomości Kryszny, gdyż ta świadomość jest czymś, co pragniemy rozbudzić. Jest czymś, co pragniemy w ludziach właśnie wyzwolić, tę prawdziwą świadomość. Gdyż jakie mamy świadomości? Wedy podają dwie świadomości. Pierwszą jest świadomość materialna. I tak naprawdę wszystko, co tutaj wcześniej wymieniłem, wszystkie te ciała, wszystkie te identyfikacje są elementem świadomości materialnej.
Co jest w takim razie składnikiem tej świadomości materialnej? Przede wszystkim jest to identyfikacja z ciałem, które obecnie posiadam. Postaram się teraz Państwu pokazać, dlaczego taka świadomość, świadomość ciała jest niewłaściwa. Jak już sobie powiedzieliśmy, to ciało w pewnym momencie umrze i dostaniemy kolejne ciało. Więc to już jest pierwszy tak naprawdę punkt, który powinien nas zastanowić. Okej, chwila. Więc skoro to ciało umiera i otrzymam jakieś kolejne ciało i wcale nie będzie wyglądało jak to moje obecne, to dlaczego ja się uważam za to ciało, prawda? Jeżeli teraz moje ciało, na przykład mężczyzny, umrze i dostanę ciało kobiety w przyszłym życiu, no to ja jestem mężczyzną czy kobietą? Czy może raz jestem mężczyzną, a raz kobietą? No taka świadomość, taka koncepcja jest zupełnie błędna. Nie możemy w ten sposób się utożsamiać. Innym przykładem tutaj, każdy z Państwa może teraz spojrzeć sobie na swoją rękę i pomyśleć, okej, no, to jest moja ręka, czy może ja jestem tą ręką? No nie, no, odpowiedź jest wiadoma, prawda? To jest moja ręka. Tak samo możemy przelecieć z każdą inną częścią naszego ciała. Możemy zapytać, czy jestem tą nogą? Nie, to jest moja noga. Czy jestem tą głową? Czy jestem tym krwiobiegiem? Nie, to wszystko jest moje. Więc dlaczego, kiedy to wszystko razem weźmiemy i spojrzymy na to jako ciało, to nagle mówimy, o tak, ja jestem tym ciałem, prawda? Kiedy każdy z tych elementów z osobna traktujemy już nie jako siebie, traktujemy już jako coś, co należy do mnie. Więc to jest drugi punkt, dlaczego takie utożsamianie się z ciałem jest właściwie czymś niekorzystnym dla nas. Żeby Państwu być może jeszcze lepiej to zobrazować, możemy sobie wyobrazić człowieka, który kupuje sobie nowy samochód. Kupuje sobie nowy samochód, bardzo się cieszy z tego powodu, mówi, ale sobie Lamborghini kupiłem wspaniałe albo jakiegoś Mercedesa. Wsiada do tego samochodu i my nadal rozumiemy, że to jest osoba w samochodzie. Nie natomiast samochód jako jedność, prawda? Ten samochód bez osoby w środku nie będzie się właściwie do niczego nadawał. Samochód bez osoby w środku nigdzie sam nie pojedzie. Dokładnie tak samo jest z materialnym ciałem. Jeżeli nie będzie w środku pewnego najważniejszego elementu, to to ciało nie różni się niczym od otaczającej nas materii. Bo z czego się składa to ciało? Z atomów, z pierwiastków. Możemy wymienić węgiel, siarkę, wodór, tlen i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie elementy znajdujemy tutaj naokoło. Tutaj w powietrzu możemy znaleźć tlen i wodór. Gdzieś tam ktoś ma zapałki, tam może znaleźć fosfor, siarkę. Wszystkie elementy możemy znaleźć również tutaj naokoło. Więc bez tego najważniejszego elementu nasze ciało nie różni się niczym od martwej materii tutaj naokoło.
Dlatego utożsamianie się z tym ciałem, ta materialna świadomość jest najzwyczajniej w świecie błędna. No to teraz logicznym jest pytaniem, okej, no to w takim razie z czym powinienem się utożsamiać? Skoro nie z tym ciałem, no to może powinienem pójść myślą Kartezjusza, cogito ergo sum, myślę, więc jestem. Wedy również jasno o tym mówią. Umysł, inteligencja, te wszystkie elementy, które my uważamy nadal za siebie, za prawdziwą esencję siebie, to dalej jest materia. Umysł nadal jest zmienny, to nie jest coś, co jest stałe, prawda? Jak sobie Państwo pomyślą o swojej mentalności, powiedzmy, kiedy mieli Państwo po 5 lat albo po 4 lata, a teraz obecnie jest duża różnica, prawda? I to jest właśnie dowodem na to, że umysł również się zmienia, umysł również jest materialny. Tak samo inteligencja. Coś, co za dziecka mogło się wydawać logicznym i dobrym pomysłem, prawda? No przecież jak będę się wspinał po ścianie jakiejś stodoły albo budynku, no to będzie super zabawa. No a teraz z odpowiednią inteligencją wiemy, że to może nie być najlepszy pomysł. Więc i umysł, i inteligencja również są materialnymi, również są tymczasowymi elementami. Co jest w takim razie tą prawdziwą esencją, tym prawdziwym elementem, z którym możemy się utożsamiać? Wedy mówią bardzo jasno. Aham Brahmasmi. Jestem duszą. Tym elementem jest dusza. Dusza, która jest niezależna od tego materialnego świata. Dusza, która nie jest skrępowana tak naprawdę tymi materialnymi ograniczeniami. Ponieważ to, co obecnie uważamy za siebie, za swoją osobę, to jest tak naprawdę dusza, czyli my sami uwięzieni w materialnej powłoce. Tak jak nałożymy na siebie ubrania, czy tak jak wsiądziemy do samochodu. Nie jesteśmy ani tym samochodem, ani tą koszulą, ani tą kurtką. To jest jakaś okrywa, która jest naokoło nas. Natomiast my sami, my prawdziwi, to jest element, który dopiero musimy odkryć. I tym elementem jest właśnie dusza, żywa istota. Teraz jako żywa istota, jako dusza, musimy rozwinąć swoją prawdziwą świadomość. I to jest właśnie dopiero elementem transcendentalnej świadomości. I dopiero jak sobie z tego zdamy sprawę, no to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby bezproblemowo zdać egzamin, który nas czeka. Nadal nawiązując do tego egzaminu, dopiero w tym momencie jesteśmy na dobrej drodze, żeby zdać. A co jest zdaniem tego egzaminu? Co jest nagrodą? W takim razie, jeżeli dostaniemy piątkę z plusem albo szóstkę?
Chyba całe życie.
Całe życie? Nagrodą jest życie transcendentalne, to znaczy nie związane tutaj z tym materialnym światem, wolne od ograniczeń, jakie mamy w tym ciele, czyli wolne od narodzin, wolne od chorób, wolne od starości i wolne w końcu od śmierci. Ponieważ to wszystko, co teraz wymieniłem, to są problemy, jakie spotykają ciało materialne.
To moje ciało choruje, przede wszystkim się najpierw rodzi, choruje, starzeje się i w końcu umiera, ale nie dusza. Dusza jest nieśmiertelna i dusza przenosi się z ciała do ciała i za każdym razem dostaje nową szansę na zdanie tego egzaminu. I z jakiegoś powodu za każdym razem go oblewamy. Więc teraz nadszedł ten czas, w którym powinniśmy pomyśleć, ok, mam tę świadomość dobrą, mam to pragnienie, żeby w końcu zdać egzamin, żeby się wydostać stąd. Mam w końcu dobrą karmę, bo wszyscy znajdujemy się w tym miejscu, wszyscy mogliśmy tutaj dzisiaj się spotkać. To znaczy, że mamy tę karmę. Wszystkie trzy elementy mamy do zdania egzaminu, więc powinniśmy go w końcu zdać. I teraz zostawiam teraz Państwa z takim niedopowiedzeniem, jak się zdaje ten egzamin. Jeżeli już wiemy, kim jesteśmy, wiemy, że jesteśmy duszą, cząstką Boga, musimy się zwrócić również do Boga. Czyli powinniśmy rozwijać w sobie świadomość Boga, świadomość Kryszny. Jak to zrobić? Zdajmy sobie sprawę z relacji, jaka jest pomiędzy mną a Kryszną, pomiędzy mną a Bogiem. Czas niestety nie pozwala mi, żebym zrobił kolejny półgodzinny wykład na temat relacji z Bogiem. Natomiast serdecznie zapraszam Państwa jutro do naszej świątyni, gdzie dokładnie ten temat ja będę omawiał również na wykładzie. Tytuł wykładu to Relacja z Bogiem. Także serdecznie tam Państwa zapraszam.